Dzień dobry, dziesiątego lipiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego, pomachać. Szósta osiem. A my jesteśmy, kto poznaje, już minęliśmy wejście do Doliny Kościeliskiej. Jesteśmy w dolinie. I gdzie się wybieramy? Głośniej.
Na Czerwone Wierchy.
No to idziemy. Chmury są, jak widać, nisko, bo gór nie widać, ale za dwie godziny chmur ma w ogóle nie być. No to wędrujemy. No i gdzie, Ligia, idziemy?
Na Czerwone Wierchy, na ciemniaka.
Tak jest. Cztery godziny. Z odpoczynkami pewnie więcej. Schodzimy ze ścieżki nad reglami i już jesteśmy na właściwym szlaku. Nie da się już nigdzie skręcić. Prosto do celu. Pierwsza godzina marszu za nami. Chwila płaskiego. <laughs> No dobra, nie płaskiego. Lekko pod górkę, ale leciutko. Chwila odpoczynku drobnego. Idziemy powolutku. Męcząca droga. A Ligia znowu je. Wiem, że lubisz jeść.
A kiedy będziemy na górze gdzieś?
O, jesteśmy mniej więcej w jednej trzeciej, jedna trzecia drogi. Jeszcze daleko. Zaczyna się robić piękna pogoda. Chmurki się chowają. No, w wyższych partiach jeszcze są, więc nie za bardzo widać, gdzie idziemy jeszcze. Ale w stronę Babiej Góry piękne widoki.
Zasłużony odpoczynek kolejny. Kacper się kula. Widoki chwilowo niewidoczne. <laughs> Chmura przyszła. Prawda, Kacper? No to dobra, no to idziemy dalej. Ligia nam troszeczkę uciekła. Idziemy, idziemy, Kacper. Powolutku idziemy dalej. Ładne miejsce, dużo kamyczków. Jesteśmy przy źródełku. Płynie woda.
Które ja wyczaiłam.
No tak, bo byłaś pierwsza, więc kawałek płynie drogą, a my idziemy w drugą stronę.
Ryby muchy.
Tak, muchy, muchy nas drażnią strasznie dzisiaj. Ale jest fajna pogoda, nie za ciepło, nie za zimno. Już jesteśmy dosyć zmęczeni, a jeszcze nam trochę zostało. Idzie Kacper powolutku. Patrz, jaki fajny żleb tutaj jest. Ligia już jest po drugiej stronie i się wspina dalej. Idziemy również. Gdzie to my teraz jesteśmy? Chuda Przełączka. tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden metrów nad poziomem morza. Ciemniak jest tam. To za chwilę. I widok na pozostałe szczyty widoczne w Tatrach Zachodnich. Jesteśmy przed szczytem. Nie, to jeszcze nie, to, to kawałek za. Tak, zdychamy. Chmury. Chmury nas gonią. No i teraz widok. Giewont, Małołączniak, Krzesanica. Idziemy dalej. Pięknie jest. Chmury w niesamowitym tempie dzisiaj szaleją. Wieje wiaterek. No i świeci słońce. Będziemy wyskwierczeni totalnie, ale wiaterek nam pomaga przeżyć, nie? Bo się, bo chłodno jest dzięki wiaterkowi. Właściwie w ręce zimno. No bez wiatru to byśmy się tu wyskwierczyli dzisiaj jak na patelni. Dobrze, że jest wiaterek. Idziemy dalej. Kacper idzie drogą obok. No dobra, skały. Fajne są. I co, widzisz koniec? <laughs> Jeszcze nie. No i chyba tam idziemy.
Kacper wygibasy odczynia. No ale tam już łatwizna. Trochę po płaskim, trochę z górki, trochę pod górkę. I pierwszy cel. No u góry, nie tu.
Błagam.
Żelki zwycięstwa, które częściowo zjedliście, nie?
Tutaj?
Jak zobaczycie słupek. Pierwszy szczyt zdobyty. A tam pójdziemy. Stamtąd żeśmy przyszli, nawet teraz nie widać gdzie, bo jest dosyć płasko. Zaraz zobaczymy, gdzie się rozkładamy. Tu widać część słowacką. Tam Tatry Wysokie.
Ja już jestem na Słowacji.
Tak, jesteś już na Słowacji. A tam się wybierzemy.
Ty też już mama?
Idziemy dalej. Dobra, nie na baczność. Tam idziemy.
Jeszcze mam powiedzieć, co przed chwilą widzieliśmy.
Ojej, tam chmura nam idzie, zaraz nie będzie widoków.
Żmija jagowita.
Tak, przed chwilą jakąś żmiję żeśmy widzieli, ale sobie dopiero w domu sprawdzimy, która to, bo się na tym nie znam. Ominęliśmy ją wielkim łukiem, żeby bezpiecznie żmija sobie poszła. Nie? Kacper?
Hmm.
Mhm. Mamy bardzo fajny fragment. Idziemy. No raczej. <laughs> Nie. Tam jest w dół. Przepaść fajna.
O Boże!
Nie, nie jest tak źle. Nie jest tak źle.
Nie, nie, nie.
A my idziemy w górę fajnym szlakiem. Parę metrów nad piękną skałą. <laughs> Nie, kapelutek zwiało. Cudownie jest. Nie, nie umrzesz. Idziemy do góry, schodkami. Dobra, wspinaj się, Kacper. No wspinaj się. Ale ty się wspinasz do góry, nie idziesz dookoła.
Idziemy zobaczyć kopczyki z bliska, co? Cała masa kamiennych kopczyków.
Ej, nie psuj tego!
Nie, ona nie psuje, tylko stawia. No. Dobra, to nie przystawiaj. Bo to jest swój. Tak. A teraz to już ludzie je stawiają, dlatego że są inne. <laughs> Haha, wcale nie tak łatwo wyważyć. Udało ci się? Masz cztery. Okej. No dobrze. Tatry wysokie widać genialnie.
I teraz zasłużyliśmy na to.
Krzesanice żeśmy minęli. Po polskiej stronie dalej są chmury. Kacper odpoczywa. A my mamy trzy minuty do Małołączniaka. To co, Kacper? Trzy minuty w górę. Idziemy. Do zobaczenia na szczycie. No i jesteśmy na Małołączniaku. Za chwilę na Kopę Kondracką, ale najpierw zasłużony długi odpoczynek. Tam widać Giewont za Ligią gdzieś, nie wiem, czy pomiędzy chmurami się nam gdzieś uwidział. No my widzimy, ale na kamerze nie wiem, czy będzie widać. Tam Kopa Kondracka, Kasprowy, Świnica, Tatry Wysokie. I wreszcie jesteśmy. Kacper szczęśliwy. Trzeci czerwony wierch dzisiaj.
I jeszcze jeden.
I jeszcze jeden.
Czyli Kopa Kontracka.
Tak, Kopa Kondracka za chwilę, ale na razie gdzieś się wyłożymy i odpoczywamy.
Odpoczywam pół godziny. Mama tutaj.
Jest godzina dwunasta
Ja nie mogę. Musi na wszystkich słuchawki nasiedzieć.
i tam pójdziemy za chwilę. Chmury po stronie polskiej i znowu po stronie polskiej. A my idziemy dalej. No jesteśmy na Kopie Kondrackiej. Masa ludzi. Czwarty czerwony szczyt. Kacper, pomachaj. No i będziemy schodzić tutaj w dół i do Doliny Konratowej. Przełęcz pod Kopą Kondracką. Ostatni punkt naszej wycieczki i schodzimy w dół Konratowej. Problem jest mały na Giewoncie. Chmura deszczowa. Oby nas nie zlało. Idziemy na dół, Kacper, dobra? Ligia już poszła. Zbliżamy się do schroniska w Dolinie Konratowej. Zeszliśmy z góry. Na Giewoncie dalej jakieś dziwne czarne chmury, ale troszeczkę mniej niż przedtem.
Lekki, zimny wiaterek. Bardzo przyjemnie się idzie. W końcu skończyły się paskudne kamienie, prawda, Kacper? Szliśmy stromo w dół i było niewygodnie. A teraz jest bardzo miła, sympatyczna droga. Ligia gdzieś tam już nam odskoczyła bardzo daleko. Spotkamy się w schronisku.